Tak, pizza będzie dzisiaj. Biegnij szybko, jedziemy do sklepu. Idziemy dzisiaj z tatą Mani na imprezę firmową, moją, na taką kolację świąteczną i właśnie jadę się szykować. Odebrałam Manię z przedszkola. Czekamy na naszych znajomych, którzy przyjeżdżają jej popilnować i mamy dzisiaj z tatą Mani wychodne. Wiecie, niby to nic, bo to jest tylko kilka, tak naprawdę może 2-3 godziny nas nie będzie, ale mimo wszystko bardzo się cieszę, bo to zawsze jest okazja do tego, żeby trochę, wiecie, może nie odstresować się, bo ostatnio muszę przyznać, że po tych wszystkich wydarzeniach, które nas dotknęły przez ostatnie miesiące, doszliśmy do takiego, wiecie, stanu, kiedy cieszymy się tym, co mamy, mamy siebie i staramy. Ślicznie wyglądasz. Hej, kto jest taki piękny? Hmm?
No, kawkę?
Z kim, Miśka, zostajesz teraz? Kto przyjedzie do ciebie?
Włożysz tutaj kawkę?
A, bo tutaj jest taka kapsułka.
Tu się wkłada kapsułkę.
No i kawkę robisz, tak?
Trzeba tu nastawić.
O.
No i tutaj się nalewa kawka do kubeczka, wiesz? Tak?
Ale pyszna kawa.
Mamy jaką zrobić?
Zrobisz mamie kawę? Z ciasteczkiem, wow. Pyszna, dziękuję. Proszę. O, ktoś przyszedł. Co? Pada. Twoje ulubione białe.
W końcu to świąteczna kolacja, tak?
Z tym nie mam problemu. Ja też nie. Chociaż dzisiaj pokazałam perwę w pracy, Emila, muszę ci przyznać. Byłam perfidna, bo Runar zrobił ciasto przy stroju. Zostawił taki kurwa jumel i on sobie poszedł kartony zawieźć. I go nie było.